Krzysztof Kowalewski. Mistrz komediowej formy i człowiek o niezwykłym dystansie do siebie. Choć zagrał w dziesiątkach filmów Barei, jak Miś czy Brunet wieczorową porą, to w ostatnich dekadach pokochaliśmy go jako ekscentrycznego ordynatora Łubicza w Daleko od noszy. Jego głęboki, charakterystyczny głos przez lata bawił nas w radiowym słuchowisku Kocham Pana, Panie Sułku. Prywatnie był człowiekiem niezwykle skromnym, choć jego życie osobiste bywało burzliwe. Krzysztof Kowalewski odszedł 6 lutego 2021 roku w wieku 83 lat. Przez długi czas zmagał się z problemami kardiologicznymi oraz cukrzycą, jednak do końca pozostał aktywny zawodowo. Jeśli ten film poruszył w twoim sercu ważną strunę, zostań z nami na dłużej. Subskrybując kanał Nostalgia, pomagasz nam pielęgnować pamięć o ludziach, których już z nami nie ma, ale których słowa wciąż są nam potrzebne. Kliknij przycisk subskrypcji i napisz komentarz. Twoja aktywność to realna pomoc w rozwijaniu tego miejsca. Dziękujemy, że jesteś tu z nami.